Witamy Państwa ponownie bardzo serdecznie w kolejny sobotni wieczór w programie Lokal 42-200. Jest to odcinek już piąty, a wita Państwa jak w każdy odcinek Piotr Skrzynecki
I Artur Broncel.
To zapraszamy na przerywnik. Proszę Państwa, dzisiejszy odcinek, no jak Państwo widzicie, troszeczkę inaczej będzie wyglądał za sprawą naszego tutaj ubioru.
Jesteśmy eleganccy, będziemy bardziej kulturalni w wypowiedzi również, więc to z racji świąt państwowych jeszcze, prawda?
Tak, postanowiliśmy. No właśnie, bo jeszcze świętujemy urodziny Niepodległej. Częstochowskie urodziny Niepodległej odbywały się właśnie wczoraj i przedwczoraj, bo już 10 listopada w Filharmonii Częstochowskiej była taka wigilia uroczystości. Byliśmy tam z kamerą. Zobaczcie Państwo, co się działo. 10 listopada w Wigilię Święta Niepodległości Polski w Częstochowskiej Filharmonii wręczono wyróżnienia zasłużonym obywatelom miasta. Wśród osób uhonorowanych złotym medalem za wzorową i długoletnią służbę na rzecz mieszkańców Częstochowy znaleźli się Andrzej Babczyński, Tomasz Gajewski, Janina Kulisiewicz i Teresa Suchanowska. Srebrny medal otrzymała Magdalena Moroziuk. Strzelecki Krzyż Zasługi za zaangażowanie w organizację uroczystości miejskich otrzymali funkcjonariusze Straży Miejskiej Robert Matyszczyk i Andrzej Kurko. Po części oficjalnej chór Filharmonii Częstochowskiej Collegium Cantorum wraz z Orkiestrą Symfoniczną Filharmonii Częstochowskiej zaprezentował najpiękniejsze polskie pieśni patriotyczne. Do śpiewu częstochowskich artystów dołączyła także swoje głosy licznie zgromadzona publiczność. No jak, Piotrze, podobała Ci się ta uroczystość w Filharmonii?
Tak, sympatycznie, ładne śpiewy, wystąpienia oficjeli, różne odznaczenia. A propos tego, co się stało dzień później, czyli 11 listopada, zauważ, że w tym samym dniu, co my mamy rocznicę, Ukraińcy odbili Chersoń, wkroczyli do Chersonia.
Czyli taka wspólna, można powiedzieć, święto wspólne mamy.
Tak, tak. Jedyne miasto obwodowe, które zajęła armia rosyjska, jest z powrotem w rękach Ukraińców, więc to będzie taki symbol na lata, taki zbieg okoliczności, akurat my im pomagamy, to jeszcze tak tutaj się opatrznościowo stało, że w podobnym dniu będziemy świętowali może niepodobne rzeczy, bo to chodziło tylko o jedno miasto, aczkolwiek jakiś tam wymiar symboliczny jest, jakby nie patrzeć, nie?
No i taka namiastka pierwszej Rzeczypospolitej, nie?
A może, tak, tak.
<laughs> No, mnie zaskoczyło, znaczy zaskoczyło, nie w sensie negatywnym, absolutnie, ale no, tak zaskoczony byłem odznaczeniem dla pana prezydenta miasta, ponieważ zawsze on wręcza odznaczenia, a teraz na uroczystości 10 listopada sam dostał odznaczenie. Zobaczcie Państwo za co.
Z okazji jubileuszu stulecia Związku Oficerów Rezerwy Polskiej w uznaniu zasług dla współpracy ze Związkiem Oficerów Rezerwy Rzeczypospolitej Polskiej, popularyzowania tradycji narodowych, upowszechniania wiedzy o najnowszej historii Polski oraz kształtowania postaw patriotycznych w społeczeństwie Zarząd Główny Związku Oficerów Rezerwy Rzeczypospolitej Polskiej nadaje Krzyż Zasługi Związku Oficerów Rezerwy RP Serve Patriae, służyć ojczyźnie, panu Krzysztofowi Matyjaszczykowi, prezydentowi miasta Częstochowy.
Można by jeszcze dać takie odznaczenie panu prezydentowi za zasługi w ćwiczeniu cierpliwości mieszkańców miasta stojących w korkach. <laughs>
No to oczywiście pomysł Piotra, ale no, mieszkańcy chyba mają taki czas ćwiczenia tej cierpliwości. No, dlaczego nie? No, ja jestem za.
Zawsze się przyda może na jakieś przyszłe remonty też miasta. To.
Proszę Państwa, no, należałoby tutaj jeszcze podkreślić odnośnie tej uroczystości 10 listopada, że wyróżnienie dostali dwaj zacni częstochowianie, pan Juliusz Sętowski, znany tutaj wszystkim częstochowianom, oraz ksiądz proboszcz parafii ewangelicko-augsburskiej Adam Glajcar. No, jak dla mnie są to naprawdę wspaniałe wyróżnienia i wspaniali ludzie. Posłuchajmy, co nam powiedzieli.
Duma, rozpiera mnie duma, bo wiem, że te działania, które podejmowałem, nie z myślą o nagrodzie, ale dla dobra wspólnego, zostały zauważone i docenione i skupiły się właśnie w tej statuetce, tym, co służą miastu i ojczyźnie. Mam nadzieję, że to będzie impuls do dalszych działań aktywnych. No właściwie jestem pewien, że tak będzie.
Średniowieczny mnich Marcin Luter powiedział, że wdzięczność jest zaczynem służby i traktuję to wyróżnienie jako nobilitacja do dalszej służby ku chwale Bożego imienia na rzecz naszego miasta. Wszystkim bardzo serdecznie za uśmiech, dobre słowa dziękuję. Niech dobrze się nam świętuje tegoroczny szczególny Dzień Niepodległości, Niepodległa i Częstochowa w Niepodległej. Wszystkiego dobrego.
11 listopada, już w Dzień Niepodległości, w Częstochowskiej Katedrze pod wezwaniem Świętej Rodziny odbyła się uroczysta msza święta pod przewodnictwem arcybiskupa metropolity częstochowskiego Wacława Depo. Ksiądz arcybiskup powiedział dość mocne kazanie, nawiązujące do tego, że katolickość jest związana z niepodległością Polski, zawsze była związana.
Nawet do tego stopnia, że był czas, kiedy nie było Polski, a był Kościół katolicki na ziemiach polskich, więc które były wtedy oczywiście pod zaborami, prawda?
Tak. No, także wszyscy ci, którzy dziś bardzo mają przyjemność z ataków na tę instytucję, oczywiście to nie jest tak, że ta instytucja też jest bez grzechu, ale jesteśmy wszyscy ludźmi, prawda?
Więc
To
a zresztą warto pamiętać, tak patrząc uczciwie historycznie, nie? Że przecież to są fundamenty naszego narodu, naszego społeczeństwa. Na tym to wszystko było budowane i podcinając własne fundamenty, podmywając je, ryzykujemy zawalenie całej budowli, więc nie można powiedzieć, że tu jest jakiś charakter opresyjny katolicyzmu, czy nie, no bo to jest fundament, no i temu się po prostu nie da zaprzeczyć, chociaż niektórzy by chcieli zmieniać historię, ale to jeszcze nikomu na dobre w tym wypadku nie wyszło, więc
tak. No posłuchajmy, co ksiądz arcybiskup metropolita częstochowski powiedział w homilii.
Doświadczamy tej rzeczywistości zarówno w historii naszego zbawienia przez Chrystusa, jak również w historii naszego narodu, który odzyskał wolność i suwerenność wśród innych narodów świata. Dlatego, że u nas wolność krzyżami się mierzy i niepodległość zawsze była i jest związana z katolickością, a ona od ponad 1056 lat, od chrztu narodu, nikomu Polski nie zabiera. A obecność religii w postaci tysięcy kościołów, klasztorów, kaplic, przydrożnych krzyży i figur świadczy nie o opresji katolickiej, tylko o powiązaniu wiary i życia, które Polskę zbudowali.
Jeszcze na chwilę pozostaniemy przy homilii księdza arcybiskupa, ponieważ przytoczył jeszcze taki szokujący dość wyrok, Piotrze i drodzy Państwo, w Normandii tamtejsza diecezja musi wymazać z ksiąg parafialnych, z ksiąg chrztu nazwisko pewnego obywatela, który złożył po prostu wniosek do sądu o wymazanie, ponieważ RODO obowiązuje, on się wypisuje z kościoła, zażądał wymazania swojego nazwiska z księgi chrztu. Co ty na to?
Pytanie, po co nie? No, czy prawo działa wstecz w tym wypadku, czy
Jak dla mnie jest to dość duże zagrożenie na przyszłość, bo nie jest wykluczone, że w ten sposób będzie próbowało się w ogóle historię zamazać. No nie? No bo na przykład załóżmy, że jesteś skazany wyrokiem za coś tam strasznego i ty idziesz do sądu, składasz wniosek, że mają cię wymazać, bo to...
z rejestru skazanych na przykład.
Tak, no na przykład z rejestru skazanych, ponieważ to godzi w ustawę o RODO, tak.
W moje dobre imię, albo w moje dobre imię.
No różne tam można wymyśleć bzdury, prawda? No więc to jest zamazanie historii. Albo połowa Niemców na przykład może złożyć wnioski do sądów o wymazanie nazwisk swoich dziadków czy tam pradziadków, którzy byli mordercami. No i czyścimy sobie kartę, no nie? No piękna sprawa. Także no jest to niebezpieczne. To taki przypadek. Natomiast no to nie wiadomo, w którą stronę, jak daleko to pójdzie, jeśli temu się nie postawi jakiejś tamy. No. A tu się okazuje, że można taką sprawę wygrać po prostu i zażądać wymazania z dokumentu, bo to jest dokument przecież. No, ktoś brał chrzest, ślub i tak dalej, to jest przecież dokument. Wymazujemy, nie ma, jesteś wolny.
No oczywiście. Też warto uwagi jest pewna sytuacja dosyć smutna, mianowicie, że obchody były podzielone, bo najpierw po Eucharystii w bazylice, w katedrze był przemarsz na Plac Biegańskiego, w którym uczestniczyły środowiska prawicowe, a później wieczorem były uroczystości władz miejskich, więc no widzimy, że niestety wciąż się nie jesteśmy w stanie w tym wypadku zjednoczyć, przynajmniej klasa polityczna. No szkoda, bo to jednak pokazuje pewien rozłam, zwłaszcza też w kontekście wojny na Ukrainie. Więc lepiej, żeby to jednak szło w kierunku jedności niż podziałom.
Ja się tak zastanawiam, czy w ogóle jest to niemożliwe, żeby w święto narodowe nie można było stanąć razem. Przecież chodzi też o przykład dla obywateli, prawda? Że powinni ci politycy, których wybieramy, powinni stanąć chociaż w ten dzień ponad te swoje jakieś tam wojenki, przekonania i razem stanąć. A tutaj prawica zrobiła sobie wcześniej, lewica i opozycja później, no to były oficjalne oczywiście miejskie, prawda? No ale te wcześniej to jakie były? No to jest... Mnie się to nie podoba. Nie wiem, jak ty, Piotrze, na to patrzysz, ale nie powinno tak być. Myślę, że zdecydowanie większą klasę nasi zarządzający tutaj i naszą małą ojczyzną i w ogóle Polską pokazaliby, jeśli obywatel zobaczyłby ich razem. Chociaż czasem bywają takie uroczystości na Jasnej Górze, gdzie widać przedstawicieli też miasta, nawet z panem prezydentem i środowiska prawicowe. I powiem szczerze, że dla mnie to jest piękne, że tak to powinno być. No. Mamy różne przekonania, ale są uroczystości, gdzie absolutnie nie powinno być żadnego podziału.
No i jeszcze podczas składania kwiatów pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego na Placu Biegańskiego, nie wiem, Piotrze, czy zauważyłeś, no, kto składał też kwiaty. Pozdrawiamy też pana Ryszarda Raczka, <laughs> bo sam składał. Wszyscy byli w delegacji, a on składał sam.
Człowiek instytucja, to on to czuje się jako tutaj naczelny fighter lewicy częstochowskiej, walczący z ochroniarzami, to czemu nie?
Pozdrawiamy, panie Ryszardzie. No i zapraszam na przerywnik. Ja jeszcze nie wiem, Piotrze, czy ty zwróciłeś na to uwagę. Wczoraj tak przeglądając sobie różne kanały telewizyjne, zwracałem uwagę na to, które kanały mają nakładkę, taką, wiesz, flagę biało-czerwoną, nie? Na logo. No to tak, oczywiście wszystkie kanały TVP, Polsat nawet ma, w tamtym roku nie miała, w tym ma. Oczywiście nie wszystkie kanały Polsatu, ale te podstawowe to miały nakładkę, natomiast w TVN-ie żaden kanał nie ma. I w tamtym roku było tak samo, nie wiem jak tam wcześniej.
Pedagogika wstydu. Pedagogika wstydu, moim zdaniem.
Albo się wstydzą naszego państwa.
Wstydzą się po prostu.
No i jest to co prawda stacja amerykańska, nie? Bo to właściciel z Ameryki, ale jest to medium, które działa w Polsce, informuje Polaków o sprawach ważnych dla Polski, ma wpływ na opinię publiczną i daje takie świadectwo. Nie podoba mi się to. Google też jest amerykański, no nie? A była nakładka? Była.
No tak.
No to no niby taka, ktoś powie bzdura, czepiacie się, nie? Ale to o czymś to dużo mówi moim zdaniem. Jakie mamy podejście w ogóle do naszych spraw. Tym bardziej, że są ugrupowania dość liczne w Polsce, które wychodzą w obronie tak zwanych wolnych mediów. Nie? Lex TVN, kiedyś była taka tutaj demonstracja nawet w Częstochowie. A tutaj nakładki nawet nie ma. No cóż, ale nie będziemy tu marudzić, proszę Państwa. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Żegnamy.
Żegnamy Państwa do soboty przyszłej, do szóstego odcinka.